25 czerwca podczas eliminacji do drugiego limanowskiego Talent Show wystąpiło 26 uczestników. Ostatecznie w finale powalczy 14 z nich. Główną nagrodą jest 1500 zł ufundowane przez burmistrza miasta Limanowa Władysława Biedę. Uczestnicy, którzy zajmą drugie i trzecie miejsce, otrzymają nagrody rzeczowe ufundowane przez starostę powiatu limanowskiego Jana Puchałę oraz Stanisławę Obrzut, dyrektorkę Limanowskiego Domu Kultury. Finał Talent Show odbędzie się 15 sierpnia w poniedziałek podczas Dni Limanowej.
Pozwólcie, odczytam listę 14 finalistów drugiego konkursu Talent Show. Do finału wchodzą Akademia Lotu, Sylwia Zelek, Aleksandra Semerda, Krystian Kubowicz, zespół Kedek z Jars, Albert Kędroń, Jarosz Monika, Joanna Banach, Aldona Niemiec, Wojciech Śliwa, Piotr Młynarczyk, Kacper Sukiennik, Anna Wygoda oraz Klaudia Opyt. Było to 14 finalistów drugiego limanowskiego Talent Show.
Wie, że za nic masz niewinność. Kazałeś mi trudną drogą iść, za stróża mieć wielką ciemność. Mówiłeś mi, że przyciągam
Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swing i blues i jazz. Żeby zbawić, obezlić, żeby zbawić, obezlić, trzeba chłopem być.